Firma ZPH MAX to rodzinna skarżyska firma, która od lat prowadzi kompleksową obsługę swoich klientów w zakresie produkcji odzieży roboczej, reklamowej oraz dystrybucji artykułów BHP i chemii gospodarczej.
Firma ZPH MAX rozpoczęła swoją działalność w 1995 roku. Rozpoczęliśmy od sprzedaży artykułów BHP chemii gospodarczej. W późniejszym okresie poszerzyliśmy działalność o produkcję, czyli o szycie odzieży roboczej, reklamowej, ochronnej. W firmie posiadamy takie maszyny jak hafciarki, plotery, drukarki pozwalające na wykonywanie loga firmowego na odzieży. Współpracujemy z wieloma firmami w Skarżysku, na przykład wieloletnim partnerem jest firma AGD, w Kielcach MPK, w Łodzi również kompleksowo zaopatrujemy MPK, w Warszawie współpracujemy z firmą TK Telekom. Tak jak wspomniałam, współpracujemy z wieloma firmami z terenu całego kraju. Niemniej podatki płacimy w Skarżysku. Mamy w związku z tym nadzieję, że tacy podatnicy jak my mają jakiś wpływ na rozwój naszego miasta. No bo tak właściwie produkcja, przemysł to taka podstawa do tego, żeby nasze miasto tętniło również życiem.
Firma ZPH MAX do produkcji swoich wyrobów wykorzystuje tkaniny o najwyższej jakości, zarówno krajowe, jak również renomowanych firm zachodnich. Prowadzi produkcję w oparciu o własne wzory oraz opracowywane na zlecenie klienta z uwzględnieniem jego preferencji. W ramach rozwoju firma wdrożyła system zarządzania jakością ISO 9001:2008, który został potwierdzony przyznaniem odpowiedniego certyfikatu.